Gnębimy sobie go. Chłopaka. <laughs> Ale ty go odkopiesz. Co ty robisz? Gnębimy. Śpiewaj. Gnębimy Steve'ka. O, ale heca. Ale heca. <laughs> Nie ma. Big my zero my my. Big mommy. Ale gnębiony jest chłopak. No co? <laughs> Ale heca. O, on chce wyjść. <laughs> Ups. Dobra. IP serwera hubplay.pl. Są tu boxy i survival. Polecam wbić. Ciekawie. Można ludzi pognębić. Znaczy nie można, ale trudno.